Dzień dobry. Z cyklu Spacerkiem po Szydłówku. Dziś, tak jak w opisie, krótki spacer wokół Kieleckiego Zalewu, a przynajmniej jego części. Parę osób do mnie pisało w tej sprawie, więc dzisiaj spróbuję Wam przybliżyć parę faktów na temat tego zbiornika wodnego, który znajduje się w pobliżu naszego osiedla. Aktualnie jestem na molo, które było otwarte w lipcu 1994 roku. To była pierwsza konstrukcja wykonana metodą tak zwanego presbetonu, czyli takiego dociskanego betonu. No, a co to jest presbeton? No to dokładnie to jest taka faktura na betonie. Tu są odciśnięte jak gdyby imitacja drewna, imitacja desek. Samo to molo to nie jest pierwszym molem, które tutaj było na zalewie zbudowane, bo jeżeli pamiętacie, a być może są takie osoby, które pamiętają, to tutaj w tych miejscach były kiedyś dwa drewniane mola, które zostały rozebrane. One generalnie zginęły śmiercią naturalną, po prostu się rozpadły. A później otwarto właśnie to molo, na którym jestem teraz. Przejdę się z Wami tutaj w okolicy najbliższej tego mola. Zobaczymy Centrum Relaks, czyli to, co teraz stoi, i to jest tutaj, jak widzicie, na godzinie 12. To jest pierwszy z budynków, który został wybudowany po starym Relaksie. Tutaj kiedyś był ośrodek wypoczynkowy Relaks i on był zbudowany w latach 70. Tam była kawiarnia, tam był magazyn kajaków. Generalnie bardzo fajna lokalizacja i ludzie pijący sobie kawę i herbatę gdzieś mniej więcej tutaj na godzinie 12, jak są teraz te schody kawiarni, mogli sobie podziwiać widok na Kielecki Zalew. W 2004 roku ten ośrodek wypoczynku Relaks został zburzony. Były tutaj różne plany dotyczące tego, co ma tutaj powstać. Miały powstać jakieś korty tenisowe, miał powstać basen. No, a są bloki.
To jest na pierwszym planie pierwszy z tych bloków, tak zwany żaglowiec, który tutaj został wybudowany, jeśli się nie mylę, w 2006 roku. A ostatnie z tych bloków, które tworzą ten wycinek naszego osiedla tutaj przy ulicy Klonowej, były oddane do użytku w 2010 roku. No dobra, to przejdziemy sobie teraz dalej. Na wprost widzicie schody, te sławne, słynne kieleckie schody, o które trochę walczyłem, żeby one zostały odrestaurowane. One są odrestaurowane, brakuje jeszcze barierek, ja wiem, ale myślę, że uda nam się wspólnie z Wydziałem Gospodarki Komunalnej i Środowiska ten temat rozwiązać i te barierki tutaj zostaną postawione. Tam są techniczne jakieś problemy związane z inwentaryzacją, projektem i tak dalej. Nie będę wam tym głowy zawracał, no ale trzymamy rękę na pulsie. No to co? Może coś powiem o zalewie teraz. Zalew powstał, znaczy w ogóle zaczęto pracę o zalewie, przy zalewie w 1948 roku. Dlaczego powstał zalew? No tak do końca nie wiadomo. Prawdopodobnie dlatego, że okoliczni mieszkańcy skarżyli się na to, że nie mają miejsca do wypoczynku w swojej najbliższej okolicy. No i generalnie ten zalew powstawał w czynie społecznym. Władza troszeczkę wtedy obecna niechętnie podchodziła do tego tematu. Nie chciała jakby przekazać jakichś środków finansowych czy innych funduszy na to, żeby ten zalew powstał. No więc tutaj okoliczni mieszkańcy się zebrali i społecznie zaczęli ten zalew budować. Łącznie tam z tamą, którą widzicie w oddali, a teraz na wprost tej tamy praktycznie widać budynek Plaza Taury, jeden z dwóch, który będzie się w tym miejscu, będzie w tym miejscu. Uroczyste otwarcie zalewu było w 1954 roku. No i generalnie tutaj była wielka pompa. Było około 20 tysięcy osób, które tutaj przyszły na to otwarcie. Jednak no, mieszkańcy niedługo cieszyli się właśnie tym miejscem, bo podczas jednej z burz, ulew, Woda przerwała tamę, no i cała ta woda tutaj, którą widzicie teraz, ona po prostu uciekła do centrum. A, jeszcze powiem, że co zasila w ogóle Kielecki Zalew. Kielecki Zalew zasila rzeka. No, wszyscy mówią Silnica, ale to generalnie jest Dąbrówka. I ona płynie sobie stamtąd. Tam jest nawet źródełko i kiedyś się tam wybiorę, to wam je pokażę, bo nie wiem, czy wszyscy je widzieli. Znaczy, to nie jest źródełko zasilające zalew, ale jest tam takie źródełko, z którego mieszkańcy czerpią sobie wodę. Wodę zdatną do picia. No i tutaj sobie ta rzeka płynie, przepływa przez zalew i wylatuje tam przez tamę w kierunku centrum. No to co, jak ta woda podmyła tą tamę, woda uciekła, tu nic nie było, no to trzeba było co? Zalew odbudować. No i się przyjęli wszyscy do roboty, czyli mieszkańcy. Tam prasa wtedy, ówczesne Słowo Ludu, bardzo mocno naciskała na to, żeby ten zalew otworzyć w dniu 22 lipca. 22 lipca w starym systemie naszym komunistycznym, który mieliśmy przez wiele lat, to było wielkie święto, więc tutaj władza chciała to w jakiś sposób dodatkowo połączyć, no ale nie udało się. Summa summarum, po tych wszystkich budowach i perturbacjach otworzono ten zalew ponownie w 1956 roku we wrześniu. Rok później zaczęła działać wypożyczalnia kajaków tutaj na Kieleckim Zalewie. W 1958 roku zorganizowano tutaj na tym akwenie pierwsze regaty żeglarskie. Wziął udział w nich 18 załóg. Przyznam szczerze, musiał być to niesamowity widok. Zresztą fajnie jest sobie pooglądać w lato, jak tutaj na przykład przyjdziecie na spacer i popatrzeć sobie na dzieciaki, które pływają w widocznej naprzeciwko szkółce żeglarskiej, czyli uczniowskim klubie sportowym Zalew Kielce. Oni organizują bezpłatną naukę żeglarską w okresie wakacji, dlatego gorąco polecam. Jeżeli macie dzieciaki, które na przykład byłyby zainteresowane, to odsyłam właśnie tam, do pana Andrzeja Kosmali. On właśnie prowadzi zajęcia z dziećmi. Wychowankowie tego klubu odnosili dosyć spore sukcesy. Tam były Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata. Niedawno opisywałem temat związany z Natalią, jedną z wychowanków tego klubu, która zdobyła różne tytuły i to wysokie miejsca w Pucharach Świata i w Pucharach Europy. Niedawno dostała swoją własną łódkę i teraz będzie mogła sobie bez żadnych przeszkód ćwiczyć Także gorąco polecam zainteresować się tematem. Myślę, że warto. Co jeszcze się tu działo? Tutaj po wybudowaniu tego akwenu w latach 60. tu generalnie w ogóle nie było drzew. Teraz zobaczcie, tutaj jest pełno drzew i tutaj na tych górkach odbywały się w latach 60. zawody motocrossowe. Tutaj jeżdżono sobie na krosach. To były nawet chyba międzynarodowe zawody. W 58 roku tutaj na terenie Kieleckiego Zalewu zorganizowano pierwsze wianki. To był chyba czerwiec albo początek lipca. W ogóle wielka pompa. Tutaj było bardzo dużo ludzi. Grała orkiestra dęta z Kieleckich Zakładów Wyrobów Mechanicznych. No naprawdę się działo. Pływały łódki tutaj na tym akwenie. Stare zdjęcia można gdzieś jeszcze zobaczyć. Ale naprawdę fajna pompa i tak, Karolina, będzie dostępna później. Można sobie później ją zobaczyć. A propos, czy relacja będzie dostępna później? Tak, będzie dostępna. Także jeśli chodzi o wianki, to nie wiem, czy pamiętacie, ale 2 lata temu, zresztą i rok temu, te wianki się tutaj odbyły nad zalewem. 2 lata temu ja tutaj te wianki przywróciłem jak gdyby do... Historyczne wianki może to nie były, bo nie było orkiestry, no ale tutaj wspólnie bawiliśmy się przy ognisku właśnie na wiankach kieleckich. Po ponad 60 latach ta tradycja została odnowiona i ta tradycja jest kontynuowana. W tamtym roku troszeczkę skromniej w związku z pandemią, ale myślę, że w tym roku uda nam się troszeczkę fajniej je zorganizować. Tym bardziej, że wianki kieleckie, organizacja tych wianków kieleckich wygrała w projektach miękkich w budżecie obywatelskim i bardzo dziękuję za te głosy. To był projekt, który zgłoszony był przeze mnie. On wygrał, dostał ponad 1600 głosów. Naprawdę bardzo dziękuję, jesteście wielcy. I to fajnie, że głosujecie na takie tematy, bo będziemy mogli się wspólnie tutaj integrować, bawić. A i być może jeszcze jakieś fajne niespodzianki się pojawią. Ale o tym będziecie czytać na stronie Szydłówek OdNowa. Ja się będę postarał to wszystko udostępnić. Dobra, lecimy dalej. O molu już powiedziałem. Co tutaj mamy na pierwszym planie? Wiecie, co to jest? To jest napowietrzacz. On został tutaj zainstalowany chyba z tego, co pamiętam, w 2008 roku. On miał za zadanie tą wodę, która tu jest w zalewie, no napowietrzać, tak, czyli dotleniać, bo to jest woda stojąca. No i tutaj generalnie, jeśli wrócimy się jeszcze w historii zalewu, To bodajże w latach 60., chyba w 62 roku zorientowano się, że niedaleko tutaj właśnie zalewu no jest cmentarz. A cmentarz Piaski jest tam. Tutaj też była świniarnia. No i co? Odkryto, że woda z tej świniarni, znaczy odpady z tej świniarni, no i prawdopodobnie jakieś tam wody gruntowe z cmentarza się przedostają do zalewu. No i zorientowano się, że jeżeli się tego nie zabezpieczy, to niestety to miejsce, ten akwen nie będzie mógł być dostępny do kąpieli. No i wtedy zrobiono taki mur jak gdyby z gliny zabezpieczający. Po tych wszystkich badaniach okazało się, że można było tutaj się w zalewie kąpać i dopuszczono ten akwen z powrotem do takiego wypoczynku, że tak powiem, aktywnego. No co wam jeszcze mogę powiedzieć? Może troszeczkę do czasów nowożytnych się przejdźmy. Nad zalewem działała też wypożyczalnia kajaków. W 2011 roku, z tego co kojarzę, była uruchomiona. Ona działała chyba 3 sezony, ale bez większych jakichś takich rewelacji. No i niestety została zamknięta. A, i co jeszcze ciekawostka. Jak kojarzycie ulicę Wiśniową, ona jest gdzieś mniej więcej tutaj, o, za tą górką. To tam zaraz na początku, jak został otwarty zalew, to tam działała tak zwana pływająca kawiarnia. Było coś takiego, parę osób mi o tym mówiło. Ona działała, z tego co kojarzę, jeden sezon. No niestety nie przyjęła się, albo została uszkodzona. Że tak powiem, ona tak lekko kawiarnią to się chyba nie mogła nazywać, bo tam raczej sprzedawano jakieś trunki wyskokowe, a nie kawę czy herbatę. No i co? W 2013 roku tak, opracowano plan zagospodarowania przestrzennego tutaj właśnie dla tego terenu zalewu. On był rozpisywany chyba 8 lat. Przez 8 lat tworzono ten plan zagospodarowania przestrzennego. Stwierdzono, że tu jest teren stricte rekreacyjno-sportowy. Ale tak naprawdę od tamtego momentu no tutaj raczej władze miasta, nie wiem, albo nie miały pomysłu na to, co mają zrobić tutaj z tym terenem, albo nie miały pieniędzy. Były do wykorzystania środki unijne, gdzieś tutaj zainwestowano w te ścieżki, bo tutaj była tragedia, jeśli chodzi o ruch w ogóle pieszy czy rowerowy. No ale poza tym generalnie tutaj na tym akwenie nic się nie działo, nikt nie miał na to pomysłu. Były tam jakieś historie związane właśnie z cmentarzem, z tak zwanym jakimś tam trupim jadem, z zanieczyszczeniami, które lecą drogą właśnie między innymi z Dąbrowy czy z Wiśniówki.
No generalnie pomysłu na to nie ma dalej. No i nie wiadomo, co tu dalej będzie robione. No i przez ten brak pomysłu chyba władze miasta wtedy ówczesne wymyśliły sobie, że w ogóle zakażą kąpieli w ogóle w tym akwenie i w 2014 roku wydano zakaz kąpieli. Także generalnie poparte pewnie to było jakimiś tam ekspertyzami sanepidowskimi. No i tutaj generalnie na tym akwenie no kąpać się nie wolno. A jak jest naprawdę? Być może to sprawdzimy, zobaczymy, czy ta woda rzeczywiście jest tak zanieczyszczona, jak niektórzy myślą. No i co wam jeszcze powiem ciekawego, żeby was nie zanudzać. A, powiem wam ciekawostkę. Pamiętacie remont schodów, tych koło tam Symetris, które tak naprawdę zabiegałem i udało się je zrealizować? To tutaj niedaleko tych schodów są drugie schody. No i sprzedam wam takiego newsa, że te schody też będą remontowane. Myślę, że się cieszycie, a powiem wam jeszcze lepszy numer. Ja bardzo chcę, żeby te schody były tak wyremontowane, żeby one były dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych poruszających się na wózkach inwalidzkich. Ja sobie nie wyobrażam czegoś takiego, że osoby z niepełnosprawnością kończyn dolnych, które nie mogą się poruszać o własnych siłach, tylko muszą jeździć na wózku inwalidzkim, nie mogły sobie zjechać tutaj właśnie nad zalew i podziwiać sobie właśnie tutaj ten piękny widok, jaki mamy. Dlatego myślę, że warto jest to do odnotowania i jestem w kontakcie z panią Olą w Urzędzie Miasta. Pozdrawiam, która zapewniała mnie, że tutaj te schody weźmie na tapetę i myśli, że może jeszcze w tym roku coś tu się zacznie dziać z tymi schodami, żeby te schody no nie wyglądały tak, jak teraz to wygląda, no ale zdecydowanie lepiej. No i co? Jak jeszcze macie jakieś fajne rzeczy do przypomnienia, o których nie wspomniałem w tym materiale, piszcie w komentarzach pod filmem. Można film oczywiście sobie później odtworzyć. A, ten w ogóle napowietrzacz dostał ostatnio taką nazwę Bulbulator, to scyzoryk się otwiera, zrobił taki konkurs. Także mamy nasz kielecki bulbulator, który mamy na zalewie. Pokażę Wam jeszcze panoramę. A to może przejdę się z Wami jeszcze, to pokażę Wam, gdzie była mniej więcej ta kawiarnia pływająca.
Tak wygląda zalew w tym momencie. Jest na nim lód. Widziałem tutaj, jak ktoś chodził nawet po tej tafli. Znaczy generalnie odradzam, bo nie wiadomo, czy ten lód nie jest zbyt kruchy. No, ale są to takie osoby, które lubią ryzyko i chodzą po tym lodzie. Kiedyś się tu jeździło na łyżwach. Dzieciaki tu przychodziły i jak były zimy bardzo mroźne i tutaj ten lód się utrzymywał bardzo długo, to się jeździło na łyżwach na zalewie. Z tego co kojarzę, to słuchajcie, ta pływająca kawiarnia, ona była gdzieś mniej więcej tutaj, na wprost mnie. Tak, gdzieś mniej więcej w tym miejscu, bo tutaj mamy... Nie, albo dalej, tam za tym zakrętem, bo tam za tym zakrętem, jakbyśmy poszli w lewo, pod górę, to będziemy mieli ulicę Wiśniową. O, i tutaj na wprost jest Uczniowski Klub Żeglarski Zalew Kielce. Nie wiem, czy dokładnie widać, ja nie mogę tego zbliżyć teraz w tej relacji, ale budynek, który tam jest na wprost, to jest jeszcze pozostałość po starym folwarku Szydłówek, to była chyba stodoła. Tam obok jeszcze to był jeden budynek, ale on spłonął chyba w 92 albo 3 roku. Jego już nie ma. Tam był magazyn kajaków, a teraz tam działa szkółka. No to co? Kończymy relację. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się podobało, czy nie. Czy lubicie w ogóle takie rzeczy, jak się przejdę po osiedlu i coś Wam o nim opowiem. Napiszcie też w komentarzach, gdzie byście chcieli, żebym poszedł za 2 tygodnie. Może w jakieś inne miejsce związane właśnie z Szydłówkiem, z okolicą. Może byście chcieli, żebym Wam coś innego pokazał. Wiem, że oglądają mnie osoby, które w Kielcach nie mieszkają, albo kiedyś mieszkały na Szydłówku, a teraz nie mieszkają, a mieszkają w Kielcach i darzą to miejsce jakimś sentymentem. No to wrzućcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć.
Udostępniajcie znajomym stronę, komentujcie, lajkujcie, wchodźcie na naszą grupę. Tam już jest prawie 600 osób, mieszkańców osiedla. Zapraszam, dziękuję bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia. A na koniec jeszcze pokażę Wam taką panoramę od strony ulicy Jesionowej.